Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do wspólnego przygotowania przepysznych japońskich kanapek katsu sando. To będą kanapki z kotletem wieprzowym. Oczywiście, jeżeli nie jecie wieprzowiny, możecie sobie tutaj użyć na przykład piersi z kurczaka albo filetu na przykład z łososia. To już naprawdę wybór pozostawiam Wam, ale ja będę robiła dzisiaj taką tradycyjną kanapkę z wieprzowiną. Przygotowałam sobie 3 kotlety schabowe. One są takiej grubości mniej więcej 1 cm. I tutaj w tych miejscach, gdzie jest troszeczkę tłuszczyku, to ja się postaram tak troszeczkę ponacinać. I jak już mam ponacinane tutaj po bokach, teraz przy pomocy widelca będę nakłuwać. Nie mam takiego profesjonalnego urządzenia do nakłuwania, ale to nic nie szkodzi. Jest widelec i on spełni swoją tutaj funkcję. I oczywiście z każdym kotletem robię to samo z obu stron. I takie ponakłuwane kotlety teraz oprószam mieszanką soli i czarnego pieprzu. Leciutko można tutaj docisnąć paluszkami i z drugiej strony. Niczym więcej na razie nie będzie przyprawiane to mięso, ze względu na to, że tutaj w tym daniu taką dużą rolę będzie odgrywał sos, o którym za chwilkę. I jak już mam przyprawione kotlety, to teraz je odstawię na 15-20 minut, żeby się tak leciutko zamarynowały. I wspomniany sos, to jest sos do kotletów wieprzowych, to jest akurat sos koreański, ale to naprawdę tutaj nie ma znaczenia, bo sos koreański i sos japoński naprawdę jest bardzo zbliżony w smaku. Bez problemu kupicie taki sos w każdym sklepie azjatyckim, zarówno internetowym, jak i stacjonarnym. Kolejnym ważnym składnikiem będzie bułka tarta panko. Ja w dniu dzisiejszym ją najpierw troszeczkę na suchej patelni zrumienię, ze względu na to, że ja dzisiaj, moi kochani, nie będę smażyć tych kotletów w głębokim tłuszczu, tylko będę korzystała z airfryera. Ale oczywiście, jeżeli nie macie takiego urządzenia w domu, możecie skorzystać z piekarnika lub też po prostu usmażyć te kotlety w głębokim tłuszczu. Ja dzisiaj się zdecydowałam na taką troszeczkę zdrowszą wersję. I teraz będę tutaj panko rumienić.
I jeszcze jakieś 2 minuty i będzie można przesypać zrumienione panko na talerz. I można już przesypać. I mamy piękne złote panko. I kolejnym składnikiem, który nam się zdecydowanie przyda, to będzie sałata lodowa. Możecie też użyć kapusty białej, którą sobie tak cieniuteńko pokroicie. Ja akurat lubię wersję z sałatą lodową, więc będę dodawać sałatę lodową. I przyda się też jedno jajko. Mam nadzieję, że na jednym się wyrobię, że tak powiem. I teraz przy pomocy widelca sobie muszę je roztrzepać. Gotowe. I do panierowania kotletów przyda nam się też kilka łyżek mąki pszennej. I teraz można już zacząć obtaczać w panierce kotlety. Jeszcze Wam tylko pokażę, mam nadzieję, że to będzie widać, jak ładnie się zamarynowały. I najpierw w mące i jajko. To już sobie pomogę widelcem, bo nie chciałabym sobie już totalnie rąk ubrudzić. I teraz panko. Panko trzeba tak docisnąć, żeby się tak konkretnie przykleiło do mięsa. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię ten dźwięk panko, który się tak o talerz ociera, po prostu, nie wiem, podoba mi się. I teraz będziemy korzystać z airfryera. Ja najpierw ułożę kotlety. Miejmy nadzieję, że się zmieszczą. Zobaczymy. Jak się nie zmieszczą, to po prostu na 2 razy będziemy działać, ale sprawdźmy. Powinno być dobrze. I teraz ja sobie muszę wybrać tutaj temperatura 180 stopni i 8 minut.
W czasie, kiedy się smażą, można powiedzieć bardziej pieką kotlety w airfryerze, przygotujemy sobie chleb. Ja mam tutaj 6 kromek chleba tostowego, pszennego. Fajnie by było, jakby byłby jeszcze grubszy, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I teraz tak tutaj te brzegi trzeba poodkrawać, bo robimy oczywiście według oryginalnego przepisu, a w Japonii te brzegi się odkrawa. I już pierwsze mamy gotowe. No i można wyciągać kotlety. Teraz możemy już formować sandwiche. Ja sobie na początek dodam na jedną stronę po takiej niecałej łyżeczce majonezu. Możecie też dodać masło, jak najbardziej, ale ja lubię akurat z majonezem. I teraz na ten majonez musztarda. Ja bardzo lubię taką francuską z gorczycą. I teraz sos. Sosu generalnie nie żałujemy. Coś mi się mocno wydaje, że tak na bogato i te kotlety będą troszeczkę wystawać, ale nic nie szkodzi. I teraz sałata lodowa lub kapusta, tak jak wspominałam, co wolicie. Oczywiście się tutaj wysypuje, ale nie szkodzi. I teraz przykrywamy drugą stroną. Teraz musicie sobie wziąć taki bardziej ciężki talerz i tak zostawić pod przykryciem na 10 minut, żeby te składniki się tak do siebie troszeczkę przypłaszczyły. I chwila prawdy. I teraz tutaj tego najbardziej z brzegu zaczniemy.
Zobaczmy, jak wygląda w środku. Całkiem, powiem Wam, fajnie. Włożę sobie do mojego lunchboxa. Ten może będzie bardziej stabilny. Ten też, widzę, tutaj nie współpracuje, więc dupkę odkrawamy. I jeszcze zobaczmy. Ten ostatni. Także mam pudełko pełne pyszności, mniej lub bardziej stabilnych. A teraz sobie spróbuję. Jeśli oglądacie ten film, to znaczy, że się przepis udał. Ten sos jest po prostu genialny. Także już kończę, bo się nie mówi z pełną buzią, a naprawdę te kanapki są przepyszne, więc koniecznie wypróbujcie ten przepis, bo nie jest trudny do wykonania. Życzę Wam smacznego, cokolwiek dzisiaj jecie. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i oczywiście tradycyjnie zapraszam Was na kolejny film. Cześć!